Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Kolejny odcinek z serii Mundial dwadzieścia dwa. Dziś reprezentacja Maroka, trzecia z drużyn w grupie F. Zapraszam. Reprezentacja Maroka w rankingu FIFA zajmuje dwudzieste drugie miejsce. Największym sukcesem było Mistrzostwo Afryki w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, a popularnym przydomkiem reprezentacji Maroka jest The Atlas Lions. W kwalifikacjach reprezentacja zajęła pierwsze miejsce w grupie z kompletem sześciu zwycięstw. W barażu po remisie jeden do jednego z Demokratyczną Republiką Konga w rewanżu wygrali cztery do jednego. Awansowali na mundial drugi raz z rzędu. Najlepszymi strzelcami kwalifikacji był z pięcioma bramkami El Kaabi, z czterema Mae i po dwie bramki mieli Amallah, Louza, Tissoudali, Hakimi i Ounahi. Aż sześciu zawodników strzeliło po jednym golu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku reprezentacja Maroka rozegrała dwanaście spotkań. Siedem z nich wygrała, trzy zremisowała i poniosła dwie porażki. Jak do tej pory na Mistrzostwach Świata Maroko grało pięć razy, za pierwszym razem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym Jedyn, jedyny raz wyszli z grupy i dotarli do jednej ósmej finału. Cztery lata temu odpadli w fazie grupowej, a wcześniej nie grali aż od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Selekcjonerem reprezentacji Maroka jest czterdziestosiedmiolatek Walid Regragui. Jest trenerem od trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest więc po Carlosie Queirozie z Iranu drugim najświeższym trenerem w stawce. Jak do tej pory prowadził drużynę tylko w dwóch meczach, udało mu się raz zremisować i raz przegrać. Wcześniej pracował w drużynach F U S Rabat, Al-Duhail i Wydad Casablanca. Wcześniej selekcjonerem reprezentacji Maroka był Wahid Halilhodzic, Bośniak, ale podpadł kibicom i prezesom związku. Ci podjęli decyzję o jego zwolnieniu. Było to głównie spowodowane kłótniami z zawodnikami, przez co kilka bardzo ważnych gwiazd w tej kadrze przestało dostawać powołania. Kapitanem reprezentacji Maroka jest trzydziestodwuletni obrońca Besiktasu Romain Saïss. Obecnie jest wart około ośmiu milionów i rozegrał dla kadry sześćdziesiąt trzy mecze, w których strzelił jedną bramkę.
Największą gwiazdą zdecydowanie jest obrońca P S G Achraf Hakimi. dwudziestotrzylatek o wartości aż sześćdziesiąt pięć milionów w pięćdziesięciu jeden meczach w kadrze strzelił osiem bramek. Innymi zawodnikami, o których warto wspomnieć, jest między innymi piłkarz, przez którego zwolniono Halilhodzicia, czyli Hakim Ziyech, skrzydłowy Chelsea. Był na tyle skłócony z Halilhodziciem, że ten przestawał go powoływać do kadry, a Ziyech przez pewien czas mówił nawet, że już więcej w tej reprezentacji nie zagra. Teraz, za czasów nowego trenera, wrócił do składu i prawdopodobnie będzie podstawowym zawodnikiem tej kadry. Oprócz niego jest też nowy obrońca West Hamu Nayef Aguerd, który od dłuższego czasu był kontuzjowany, ale ostatnio wrócił do regularnego grania w West Hamie i możliwe, że będzie podstawowym zawodnikiem Maroko na Mundial. Warto też wspomnieć o napastniku Sewilli Youssefie En-Nesyrim, który już czternaście razy strzelał bramki dla reprezentacji kraju. Reprezentacja Maroka gra formacją jeden cztery dwa trzy jeden. Najprawdopodobniej w bramce zagra Yassine Bounou z Sewilli. Obrona to Achraf Hakimi z prawej strony, a z lewej nominalny prawy obrońca Bayernu Monachium Noussair Mazraoui. Środek obrony to wspomniani wcześniej Romain Saïss i Nayef Aguerd. Środek pomocy Azzedine Ounahi z Angers i Sofiane Amrabat z Fiorentiny. Na skrzydłach mogą zagrać Hakim Ziyech z Chelsea i Sofiane Boufal z Angers. Na dziesiątce Selim Amallah ze Standardu Liège, a przed nim napastnik Sewilli Youssef En-Nesyri. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.